Polska Cyfrowa Równych Szans to oddolna inicjatywa, która ma na celu wspieranie działań na rzecz podnoszenia kompetencji cyfrowych Polaków z pokolenia pięćdziesiąt plus. Projekt realizowany jest od początku listopada dwa tysiące jedenastego roku przez Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji oraz Stowarzyszenie Miasta w Internecie. Na rzecz włączenia generacji pięćdziesiąt plus w cyfrowy świat działają lokalni animatorzy, latarnicy Polski Cyfrowej. Jest ich już przeszło dwa tysiące siedemset i działają w całej Polsce. W październiku ubiegłego roku latarnicy spotkali się w Tarnowie na pierwszym ogólnopolskim zjeździe latarników Polski Cyfrowej pod hasłem Odkrywanie przyszłości. szesnastego i siedemnastego września dwa tysiące trzynastego roku w Olsztynie odbył się drugi ogólnopolski zjazd latarników Polski Cyfrowej. Ponad dwieście pięćdziesięciu uczestników z całego kraju wymieniało się swoimi doświadczeniami, uwagami i pomysłami na jeszcze lepsze i bardziej efektywne wprowadzanie pokolenia pięćdziesiąt plus w świat internetu.
Jednego starszaka można zanęcić Frankiem Sinatrą, tak? A innego starszaka można zanęcić właśnie tak jak moją mamę albumem Picassa i oglądaniem zdjęć prawnuków.
Korzystam ze smartfona, no nie, tu mam internet i ludzie nie wierzą, że tu jest internet, ale moje zadanie jest, żeby przekonać, że tak może być.
Podczas otwarcia zjazdu latarnicy złożyli symboliczne deklaracje olsztyńskie, przyrzeczenia aktywnego wprowadzania w cyfrowy świat przedstawicieli generacji pięćdziesiąt plus.
Gdybym takie zajęcia prowadził sam, popełniałbym mnóstwo błędów. Dzięki temu projektowi i szkoleniom, w których uczestniczyłem, nauczyłem się tego, jak to robić.
Ja myślę, że po przeprowadzeniu pierwszych zajęć człowiek dostaje dodatkowego kopa energetycznego, widzi, że to jest bardzo potrzebne, widzi, jak ludzie reagują, kiedy przekonają się naprawdę, co jest w sieci.
Jak się przyglądam seniorom, to oni są po prostu zadowoleni. Wychodzą i pyszczechy im się śmieją.
osiemdziesiąt cztery procent latarników, którzy działają dzisiaj aktywnie w Polsce, to są wolontariusze z bardzo długim stażem.
Wolontariuszem jestem od dziewięćdziesiątego drugiego roku i jest mi z tym dobrze.
To jest wyjątkowe. Takiego wysokiego współczynnika wolontariatu w, w jakiejkolwiek grupie aktywnych Polaków właściwie nie ma.
To są niesamowici ludzie, którzy poświęcają swój własny czas, swoją własną energię, bardzo często wydają swoje własne pieniądze na to, żeby dać coś od siebie.
It seems like a very passionate group, which is incredible.
To niesamowite, gdy tysiące wolontariuszy, pasjonatów poświęca całe godziny, dni, tygodnie na pokazywanie ludziom, czym jest internet i objaśnia, jak z niego korzystać.
I understand that there are a couple of thousand volunteers that are volunteering between hours and weeks and some of them years of time <laughs> towards supporting people to get online, understand the internet, and start interacting with technology.
W tej chwili jak idę przez miasto i idą właśnie seniorzy, których wyszkoliłam, że tak powiem, i za każdym razem się kłaniają i mówią: Pani Jolu, super, bo coś tam zrobiłam, gdzieś napisałam, wysłałam do kogoś maila z, z, ze zdjęciami. Także nie, no na pewno zmieniło się, na pewno, pozytywnie oczywiście, tak.
Uznałam, że to jest właśnie to, co chciałabym robić, czyli właśnie pomagać innym, prze, y, przekonywać nieprzekonanych, że komputer nie gryzie, że internet, y, z internetu można wynieść dla siebie bardzo dużo korzyści. No i w ten sposób zaczęła się ze mną przygoda z P C R S-em.
Tak naprawdę to nie do końca jest istotne, czy ten człowiek się nauczy na tym komputerze. Istotne jest to, czy się spotka z innymi, że pozna kogoś, że wyjdzie z domu i że będzie żył. To jest istotne.
My w Koszalinie mamy bardzo fajną grupę, spotykamy się co jakiś czas, organizujemy różne spotkania. Natomiast tutaj, jak się spotkamy z ca- ludzie z całego kraju naszego, no dużo emocji, dużo potem energii do, do dalszej pracy.
Zjazdy latarników są okazją do wymiany doświadczeń i podnoszenia kompetencji trenerskich. W Olsztynie latarnicy mieli okazję do zmierzenia się z aplikacjami mobilnymi, ćwiczyli emisję głosu i autoprezentację, a także dyskutowali o tym, jak w swoich środowiskach pobudzać aktywność wśród seniorów.
Latarnicy w praktyce ćwiczą konkretne kompetencje, rozwiązują przykładowe zadania, wcielają się na przemian w rolę seniorów i latarników, ćwicząc na zmianę, jak sobie radzić z różnego rodzaju trudnościami, problemami.
Te zjazdy są w ogóle praktyczne, czyli części warsztatowe są bardzo praktyczne, z których można wynieść dużo takich rzeczy użytkowych. I tutaj między innymi nowe scenariusze prowadzenia zajęć, przełamywanie właśnie niechęci.
Nie ma nic lepszego jak wzajemna wymiana doświadczeń, pomysłów, wzajemne wspieranie się, indukowanie się.
Od innych latarników mogłam zaczerpnąć ich wiedzy, w jaki sposób oni uruchamiają jakby aktywność seniorów.
Jest to dla mnie wymiana doświadczeń, no i nabycie nowych kompetencji, znaczących kompetencji.
Przede wszystkim przyjechałam wymienić się doświadczeniami z kolegami, dowiedzieć się, jak oni prowadzą zajęcia, mówić im, jak ja prowadzę zajęcia, żeby wzbogacić zajęcia z seniorami.
Kiedy na koniec spytaliśmy latarników, który z nich w trakcie tego warsztatu dowiedział się czegoś nowego, ręce podniosła cała sala.
Ja trochę przebiegle podeszłam do tego zaproszenia, ponieważ czułam, że to będzie bardzo fajne spotkanie i niczym taki wampir energetyczny przyjechałam po to, żeby sobie naładować baterię i spotkać się z grupą ludzi, która świadomie chce zmieniać świat.
Dzięki temu zjazdowi poznałem dużo ciekawych osób, do, od których przede wszystkim mogę zaczerpnąć jakieś informacje do prowadzenia swoich zajęć.
Zjazd na pewno mnie wiele nauczył, było wiele ciekawych wykładów.
No i jest to wielka motywacja. Motywacja do tego, żeby robić coś jeszcze większego i wspólnie działać, żeby realizować wspólny projekt.
Ważną rolę w świecie cyfrowym odgrywają mapy dostępne w internecie oraz aplikacje umożliwiające ich wykorzystanie. Praktycznym ćwiczeniem w korzystaniu z rozwiązań geolokalizacyjnych była cyfrowa gra miejska Olsztyn Planeta Latarników.
No to było wspaniale. Udało nam się wszystkie zadania zrealizować. Grupa się przy tej okazji wspaniale zintegrowała. Poznaliśmy się wszyscy w działaniu, tak to powiem. Jak to bywa po prostu w życiu. W działaniu się po prostu najczęściej poznajemy.
Grupa, w ogóle zgrana była grupa. Jesteśmy wszyscy z jednego województwa, chociaż po raz pierwszy się tutaj poznaliśmy, ale dzięki współpracy całej grupy jakoś udało się nam to wszystko dobrze zrealizować.
Zjazd pozwolił latarnikom z różnych stron kraju na poznanie warmińsko-mazurskiego folkloru i potraw regionalnych. W czasie zjazdu odbyło się uroczyste wręczenie nagród w konkursach Lato z latarnikiem oraz Cyfrowa Pamiątka. Nagrody otrzymało także sześćdziesięciu latarników, którzy wyróżnili się aktywnością i publikowali najwięcej relacji ze swoich spotkań. Tablety z rocznym dostępem do internetu ufundował Orange Polska, partner programu Polska Cyfrowa Równych Szans.
Jestem latarniczką z Łodzi i dostałam tablet, także bardzo proszę zobaczyć. Jest to trofeum za ciężką latarniczą pracę.
Podczas drugiego zjazdu latarników poinformowano również o nawiązaniu współpracy pomiędzy P C R S a ZUS.
ZUS oferuje latarnikom szkolenia, oferuje latarnikom możliwość skorzystania z infrastruktury zusu, żeby mogli pokazać swoje rozwiązania przy okazji rozwiązania, które ZUS oferuje.
Mam nadzieję, że od tego momentu, kiedy powstali latarnicy i taka idea i skupia edukatorów, ludzi starszych, nikt już w Polsce nie zada takiego głupiego pytania, po co starsi ludzie mają korzystać z komputera, tylko to będzie oczywiste.
Cieszymy się, że w Polsce ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy ludzi skorzystało z tego doradztwa latarników, z tego ponad pięć tysięcy ludzi na Warmii i Mazurach, także to jest już wymierny efekt pracy u nas w regionie blisko dwustu latarników. Będziemy dalej współpracować.
Myślę, że to, ten, te, ten potencjał cały czas się buduje i te pozytywne efekty tego programu cały czas musimy umieć je dostrzegać. A myślę, że e, chyba raczej nikt nie będzie miał wątpliwości co do tego, że e, jest to wartość dodana i, i należy to wspierać.
Wielka chwała właśnie latarnikom, że to robią i oby to robili zawsze, żeby nie była to idea, która chwilę potrwa i wygaśnie.
Jestem zadowolona i myślę, że wszystko idzie w dobrym kierunku i będzie coraz lepiej, będzie nas coraz więcej i, i będzie to wszystko się rozwijało.
To jest dobry program pozytywnej zmiany, który chcemy kontynuować.